Witam Was serdecznie. Dzisiaj bardziej obrazowo, bardziej o modelu rolnictwa, który i systemu przetwórstwa rolno-spożywczego, który stworzył, proszę Państwa, P S L razem z całą otoczką lewicy i obecnie kształtującego się PiSu. E, a to trucie Polaków i trucie polskich dzieci, skutkiem czego są nowotwory, skutkiem czego są choroby, różne choroby, na których zarabiają korporacje zagraniczne. Moi drodzy, raport Najwyższej Izby Kontroli o e-substancjach w żywności bez kontroli pokazuje, że średnio rocznie od dwóch do trzech kilogramów każdy Polak konsumuje w produktach spożywczych. Przy trzydziestu ośmiu milionach ludzi razy trzy daje sto dwadzieścia milionów ton, milionów kilogramów, czego po przeliczeniu daje mniej więcej około stu dwudziestu tysięcy ton, moi drodzy, dodatków chemicznych, które konsumują Polacy w żywności. To tylko w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego. Przetwórstwa. Nie mówiąc o przenawożeniach w systemie rolnictwa. Nie ma kontroli. Kolejny raport. E, pestycydy i pozostałości w warzywach i owocach. O tym nie mówi pan Kołodziejczak, o tym nie mówi żadna organizacja rolnicza, żadna organizacja konsumencka. Tego się nie dowiecie. <clears throat> Tego nie mówią lekarze, dlatego że mają z tego biznes. To nie są lekarze, to są przepisywacze recept. To są wysłannicy Big Pharmy, którzy mają określony cel wystawiać recepty i zarabiać. Apteki zalewają nasz kraj. W żadnym kraju w Europie nie ma tyle reklam dotyczących leków, nie ma tyle aptek, co są w Polsce. Moi drodzy, to już jest apogeum, czego nie można zobaczyć w innych krajach Europy. Gangsterka w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego rozwinęła się do niebagatelnych wielkości. To tylko tyle, co raport Najwyższej Izby Kontroli wskazał, Moi drodzy, na temat e-substancji w żywności. Zakładam się, że znacznie jest tego więcej. Przeliczcie sto dwadzieścia tysięcy ton, ile to jest wagonów, ile to jest wahadeł, moi drodzy, chemii, którą zamienia się tanią chemię jako dodatki do żywności, zamienia się poprzez dodatek do kiełbasy na poważne pieniądze. Więc złotówkę zamienia się na dziesięć złotych. Więc masakryczne pieniądze zarabia się na chemizacji żywności. Jeśli nie ma tego nadzoru, panie Kołodziejczak, to dramatycznie są trute polskie dzieci, dramatycznie truci są konsumenci. Nikt wam o tym nie powie, bo nikt nie jest tym zainteresowany. <clears throat> Do, opłaca się dopłacać, moi drodzy, do protestów rolniczych, tworzyć tak zwanych liderów, którzy mają odwracać uwagę od rzeczywistego problemu. I w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego mamy do czynienia z mafią. Mafią większą niż mafia narkotykowa, niż mafia, proszę Państwa, <clears throat> niż mafia paliwowa, ponieważ tutaj zatrucie związkami chemicznymi odpowiedzialności karnej. Nikt nie ponosi odpowiedzialności, bo nikt tego nie kontroluje. Eee, tak, to tam na tym proteście to tam mów, nic nie ma merytorycznego, to jest odwracanie uwagi od rzeczywistego problemu polskich rolników, żeby rolnicy chodzili po Warszawie, po ulicach i strajkowali, albo jeździli z ciągnikami po drogach, a fermy przemysłowe, przetwarzając w zakładach przetwórstwa rolno-spożywczego, dodając te związki chemiczne, i tak sprzedają ten syf, proszę Państwa, konsumentom. Oni i tak zarabiają, nie tracąc złotówki, a gospodarstwa rodzinne padają. Gdyby teraz właśnie powstała Agencja Bezpieczeństwa Żywności i odpowiednie kary i normy zostały na to wprowadzone, ten gangsterski układ się szybciutko ukróci. W odpowiedzialności karnej w kodeksie karnym powinno się zapisać odpowiedzialność od pięciu lat wzwyż za trucie. I skończyłaby się zabawa. Skończyłoby się sprzedawanie. To nie sprzedawcy są winni, proszę Państwa, że w sklepach taki towar jest. To winny jest minister rolnictwa i, proszę Państwa, system nadzoru kontroli nad jakością żywności. To winny jest sanepid, ta cała mafia gangsterska, proszę Państwa, sanepidu, który wali za maseczki kary po trzydzieści tysięcy, a nie kontroluje w żaden sposób jakości żywności.
I tu, moi drodzy, przeliczcie sobie trzydzieści osiem milionów Polaków. Średnio od dwóch do trzech kilogramów, przyjmując, że jest to trzy kilogramy, bo tyle tylko górną granicę, a uważam, że to jest jeszcze mało, to mamy sto dwadzieścia milionów kilo, ki-, sto dwadzieścia milionów kilogramów. Dzieląc to, wychodzi nam sto dwadzieścia tysięcy ton. Ton. Wiecie sobie, wyobraźcie sobie, ile Polacy w żywności konsumują chemii. Chemii. Teraz każdy związek chemiczny, który jest dodawany, moi drodzy, do żywności, a jest ich około trzystu, Sanepid kontroluje tylko i wyłącznie sześćdziesiąt dwa czy sześćdziesiąt sześć zgodnie z raportem nikowskim, ale nie kontroluje, proszę Państwa, interreakcji tych związków chemicznych w połączeniu ze sobą. Nie kontroluje ilości spożytych tych związków chemicznych w diecie dziennej. <clears throat> Kiełbaska śląska, moi drodzy, zawiera dziewiętnaście związków chemicznych. Przeczytajcie raport Najwyższej Izby Kontroli. Ile jest mięsa w mięsie i jakiej jakości jest to mięso. Mówimy tu tylko i wyłącznie o systemie przetwórstwa rolno-spożywczego. A ile chemii, moi drodzy, poprzez antybiotyki, sterydy. To kolejny raport nikowski pokazuje antybiotyki w hodowli zwierząt. Jest dawane do surowca, do surowca w fermach przemysłowych. Bo żeby te ścierwa, kurczaki czy te świnie przeżyły, no to trzeba je chemizować. A żeby szybko rosły, no to trzeba dać stymulator do tego, żeby one żarły, srały, żarły, srały, żarły, srały i w klatkach siedziały. Ale wy później to wszystko musicie skonsumować. Żeby teraz ten syf można było przetworzyć na produkt spożywczy, to tam siedzą tacy magicy, chemicy, moi drodzy, cudotwórcy, lepsi od Jezusa, bo Jezus zamieniał wodę w wino, a oni zamie- zamieniają padlinę poprzez związki chemiczne w produkt, który wy konsumujecie. I wy się dziwicie, że jest tyle nowotworów, że jest tyle umieralności, że czterysta czternaście tysięcy Polaków umarło w dwa tysiące osiemnastym roku, a w tym roku, proszę Państwa, za, powinny być dane za rok dwa tysiące dziewiętnasty i G U S nie ujawnia, bo teraz trzeba co? Mafia, moi drodzy, mafia międzynarodowa. Międzynarodowa mafia, ponieważ zaczęło umierać za dużo ludzi w stosunku do tego, no to trzeba było sobie wymyśleć kowida. No i teraz co? Pod przykrywką, proszę Państwa, kowida Robi się umieralność. Nieważne, czy umarł na raka, czy umarł na niewydolność krążeniową, czy umarł, proszę Państwa, na inne problemy, wpiszemy COVID. I tym sposobem mafia w systemie rolnictwa, systemu przetwórstwa rolno-spożywczego, et cetera, et cetera i w rolnictwie ukrywa w ten sposób, ale ta międzynarodowa, która najwięcej na tym zarabia, ukrywa przyczyny umieralności ludzi na świecie. I to jest podstawowy czynnik, jakim jest koronawirus. Teraz policzcie sobie. Weźcie raport Najwyższej Izby Kontroli, substancje w żywności bez kontroli, raport z trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku i zobaczcie, tam jest napisane jasno i wyraźnie, jaką ilość chemii spożywają Polacy rocznie w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego, a zwłaszcza w mięsie i w pieczywie. I myślę, że mój dzisiejszy wykład jasno i wyraźnie zobrazuje, że Polacy z samej chemii w systemie przetwórstwa, samego przetwórstwa spożywają sto dwadzieścia tysięcy ton. Wyobraźcie sobie, ile to jest wahadeł. Wahadło to jest e, lokomotywa z wagonami. Ile to jest wagonów? Ile na wagon wchodzi? Nie wiem, może sto ton? sto ton? E, a mówimy o stu dwudziestu tysiącach ton. Policzcie sobie, co się wyprawia. Myślę, że każdy powinien być zainteresowany, żeby tą mafię, tą mafię, która wyniszcza polskie rolnictwo, gospodarstwa rodzinne, a raz na zawsze w Polsce posprzątać, ale to tylko przy udziale polskiego konsumenta. To są miliardy, miliardy złotych, miliardy dolarów. To jest potężna mafia, która może sobie kupić polityków. Więc, moi drodzy, bez udziału konsumenta, bez mówienia prawdy, jak wygląda rzeczywistość, nie da się tego zrobić. O tym mówił też Andrzej Lepper. To Andrzej Lepper już uprzedzał Polaków, co się będzie działo. Dlatego zaczynamy więcej umierać, niż mamy przyrostu, dlatego że przez te związki chemiczne w żywności stajemy się też bezpłodni. Chorujemy, dzieci leżą na oddziałach onkologicznych, Polacy umierają, nie wiedzą od czego. No następnie wiadomo, trzeba się leczyć. Znowu Big Pharma zarabia. Więc fantastycznie ktoś sobie to wymyślił.
Eee, <clears throat> tak, zabili Leppera, Leppera za prawdę, trzeba o tym mówić, ale Leppera sprzedali ci, którzy dzisiaj mówią, proszę Państwa, że Andrzej Lepper został zabity, że Andrzej Lepper był ofiarą. Ofiarą to był tych osób, które go sprzedały, dzisiaj krzycząc, że oni robią kontynuację samoobrony Andrzeja Leppera. Moi drodzy, PiS, P O, P S L i Lewica to jedno wielkie zło. Trzeba, aby w tym kraju powstała norma, nowa całkowicie formacja polityczna, która zmieni to, ale nie mogą to być, proszę Państwa, na pewno ci liderzy z e, udziałem byłego ministra rolnictwa, ponieważ ktoś, komu bardzo zależy na cementowaniu tego układu, żeby on dalej funkcjonował, żeby dalej można było w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego truć, będzie to robił. Jeśli widzicie opakowania tych parówek i będzie napisane bez dodatku glutaminu monosodowego czy fosforanów, to ja wam mówię od, od razu. To jest kłamstwo. To jest kłamstwo takie samo, jak PiS zastosował narrację Bóg, honor i ojczyzna. To jest takie samo kłamstwo, że te parówki są wolne od glutaminu monosodowego i fosforanów. A ja tym sukinsynom na sprawie sądowej udowodnię. Udowodnię, że to ja mam rację, a nie oni. I oni się najbardziej tych raportów nikowskich boją. To dlatego żądają odrzucenia raportu nikowskiego w procesie sądowym, którym wytoczyły mi Morliny Berlinki Krakowski, Animex, grupa kapitałowa Schmidtfielda, z którą walczył Andrzej Lepper. Grupa kapitałowa właśnie tych świń amerykańskich, z którą właśnie walczył Lepper. Co się wydarzyło? Sami dobrze wiecie. Czas najwyższy, aby naród polski się obudził, a pan, panie Kołodziejczak, zaczął mówić o sprawach merytorycznych dla polskich rolników, dla polskich konsumentów, istotnych w interesie narodu, w interesie każdego obywatela, czy popierającego lewicę, czy prawicę, czy Platformę, czy Konfederację, czy taką, czy taką, proszę Państwa, czy PiS. Jeśli będziecie konsumować taką samą żywność, daleko nie zajedziecie. Politycy to głąby. Oni nawet nie wiedzą, co jest grane.
Daj Boże, ja nikomu nie mówię, że oni łapówki biorą, ale jeżeli by się zdarzyło, że biorą, to oni nawet nie wiedzą tak naprawdę, za co biorą i w czym biorą udział. Więc ten deep state międzynarodowy, międzynarodowy, to jest międzynarodowa zorganizowana grupa przestępcza trucia obywateli. Funkcjonuje na całym globie. Pozdrawiam serdecznie.